Będzie to z całą pewnością ogromne uproszczenie, ale chodzi mi dzisiaj od samego rana następująca definicja miłosierdzia, że miłosierdzie to pozwolenie na bycie grzesznikiem. I bynajmniej w żadnym wypadku, żeby nikomu w głowie się taka myśl nie zrodziła, tu nie chodzi o pozwolenie na grzeszenie, bo to nic z dobrze pojętym Bożym miłosierdziem nie miałoby wspólnego. Ale pozwolenie na bycie grzesznikiem, które jednocześnie w żaden sposób nie wyklucza, a wręcz musi się łączyć z tą prawdą o Bogu, który nieustannie przyjmując mnie jako grzesznika, chce mi mówić: twoje grzechy zostały odpuszczone, idź w pokoju i nie grzesz więcej. Ale nie grzesz więcej jako grzeszny człowiek, który mierzysz się ze swoją grzesznością, który czasami w swojej nędzy, w swojej słabości, w swojej niemocy ulegasz może chwilami, któż z nas się na tym nie łapie, jakże prozaicznym pokusom, mechanizmom, które znamy, a które wciąż czasami mm, sprawiają, że wychodzi na wierzch nasza słabość, nasza niemoc. Więc tak, dzisiaj o pozwoleniu na bycie grzesznikiem, które nie ma nic wspólnego z przyzwoleniem na grzeszenie. Wręcz przeciwnie, jako grzesznik chcę mówić sobie, nie chcę grzeszyć z całej siły i z całej mocy, jak to tylko możliwe, ale też właśnie przede wszystkim w takim wymiarze do samego siebie. Miłosierdzie względem samego siebie to pozwolenie sobie samemu na bycie grzesznikiem. Witam Cię w to niedzielne przedpołudnie, w ten niedzielny, teraz jeszcze poranek, i zapraszam, byśmy zasłuchali się w dzisiejszą Ewangelię. Spójrzmy też może, nie wiem, na Tomasza, na apostołów, jako na tych, którzy, choć to jeszcze dopiero chwila od śmierci zmartwychwstania, ale oni też gdzieś w sobie musieli przejść pewną drogę przyjęcia siebie jako grzeszników, jako tych, którzy może w czasie ostatniej wieczerzy odczuwali pewność, że będą wierni zawsze, a potem zabrakło ich pod krzyżem. I musieli znowu samych siebie przyjąć na nowo ze swoją słabością, by powstać, by walczyć, by wzrastać. Dzisiejsza Ewangelia to dwudziesty rozdział Ewangelii Janowej. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana, a on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Może, może tak być, że tak jak drzwi wieczernika były zamknięte, taki, nie wiem, nasze serca mogą być zamknięte na Boże miłosierdzie, dlatego że my sami sobie tego miłosierdzia nie jesteśmy w stanie okazać. Że to, co zamyka nasze serca, to myślenie, mm, bo ja muszę być taki, a nie inny. A znowu mi nie wyszło i nie jestem w stanie tego przeskoczyć. Nie to jakaś taka ogromna pretensja do siebie, złość na siebie. Nie, to, to nie znaczy, że my czasem tej złości nie odczuwamy, bo jejku, mamy swoje ambicje, swoje dobre pragnienia, które sprawiają, że kiedy znowu upadnę w takiej czy innej słabości, odczuwam na siebie złość, to jasne, ale jeżeli to zaczyna jakoś paraliżować, jeżeli to jakoś człowieka zasklepia, w tym sensie, że jak mogłem, nie, znowu upaść i tylko w, w, w obrębie tego się zamykam, to to nie pozwala mi otworzyć się na perspektywę Bożego miłosierdzia. Nie, bo, bo jakby myślę tylko o tym, pa, pa, paraliżuje mnie to, że wymagałem czegoś od siebie, znowu nie wyszło, bo otwarcie na Boże miłosierdzie zakłada nadzieję na to, że, że, że warto coś z tym ciągle robić. Nie, i to, to, to musi zakładać to, to przyjęcie siebie z całą prawdą o sobie. Czyli właśnie ta kwestia zgody, przyzwolenia, pozwolenia sobie samemu na bycie grzesznikiem. To jest pozwolenie sobie na coś całkowicie oczywistego, bo ja i ty, my tymi grzesznikami jesteśmy.
Po prostu. I to jest kwestia przyjęcia tej prawdy, zgody na takiego siebie, zgody na siebie jako na tego, w którym wciąż pewne słabości odzywają się, wciąż czasami jakaś małość w człowieku dochodzi do głosu, wciąż pewne mechanizmy, wciąż pewne nieuporządkowania, wciąż gdzieś tam własny egoizm. Nie, i tu to nie może prowadzić do jakiegoś myślenia, to teraz, nie wiem, wszystko mi wolno, na wszystko sobie pozwolę i żadnych, nie wiem, zasad, ograniczeń, przykazań, nakazów i zakazów, żeby, nie wiem, czuć się komfortowo, nie odczuwać wyrzutów sumienia. Nie, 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 nic z tych rzeczy. To, to musi iść w parze. Jestem grzesznikiem, a jednocześnie wciąż na nowo, szczególnie przy każdej spowiedzi, za każdym razem u kratek konfesjonału, przychodząc pokornie, jako grzesznik, pragnę słyszeć, twoje grzechy zostały odpuszczone, idź w pokoju i nie grzesz więcej. I nie chcę, żeby te słowa były jakimś przymusem, bynajmniej one nie mają tym być. Mają być głębią pragnienia najgłębszego, że ja nie chcę zła, że ja nie chcę tego grzechu, że ja ciągle chcę się nawracać, ale chcę to czynić jako grzesznik, jako takiego siebie przyjmuję. To też na pewno się jakoś wiąże z tematem wybaczania samemu sobie, przyjmowania siebie, akceptacji samego siebie. Ale głęboko ufam, że chodzi w dużym uproszczeniu, bo to temat znacznie bogatszy i szerszy, ale dobrze pojęte miłosierdzie, przeżywanie tego miłosierdzia Boga względem mnie samego, miłosierdzie względem drugiego człowieka, miłosierdzie względem samego siebie, że to wszystko musi zakładać w parze, jednocześnie tak jak Pan Bóg, On w żaden sposób nie chce mi przyzwalać na grzech, ale kocha mnie jako grzesznika, przyjmuje mnie jako grzesznika. Godzi się z tym, że ja jako Jego umiłowany syn, że ty jako Jego umiłowany syn, umiłowana córka, których kocha nas z całej siły, przy, przyjmuje to, że jesteśmy grzeszni, że jesteśmy grzesznikami i wciąż nie z jakąś naiwnością, ale wciąż właśnie na tym polega Jego wybaczenie i Jego miłosierdzie, że On przyjmując nas takich, za każdym razem u kratek konfesjonału, z taką samą miłością, cierpliwością i wiarą w nas wybacza nam grzechy i mówi: dziecko, pokój tobie, idź w pokoju, twój grzech został odpuszczony i nie grzesz więcej.
I chcę, abyśmy tak samo my potrafili, choć jakże to trudne czasami, przyjmować i patrzeć na naszych braci, nasze siostry, na drugiego człowieka i w taki sam sposób przeżywać samego siebie w swoim mm, jakimś życiu wewnętrznym, w, w swoich mm, dobrych pragnieniach, a jednocześnie upadkach, z tym wszystkim, z czym mierzę się mm, w swoim własnym życiu. Więc tak, nie przyzwalajmy na grzech. Ciągle odwracajmy się od grzechu, a jednocześnie pozwólmy sobie na bycie tymi, którymi jesteśmy, czyli grzesznikami, ale którzy, którzy wciąż do Boga chcą walić i chcą, by nam wybaczał i, i, i chcą ciągle walczyć o swoje nawrócenie. Dobrej Bożej niedzieli ci życzę. Dobrego Bożego tygodnia.